Jest to wiadomość prywatna tylko do ławy przysięgłej wolnych, świadomych ludzi, suwerenów, suwerenek, dobrodziejów, dobrodziejek, Polan, Lechitów i wszystkich naszych plemion słowiańskich rozsianych po całym świecie, do sędziów pokoju, prokuratorów pokoju i wszystkich innych pozostałych pracowników pokoju. Jest to Wrocław, Wrocław, ulica Pomorska. Jest to remont ulicy Pomorskiej. Jest to remont ulicy Pomorskiej, Plac Strzelecki, ok? Jak widać, remont ulicy Pomorskiej. To jest tutaj kościół i plac Sybiraków. Pomnik Sybiraków tu jest i tam dalej kościół. Ok, tam jest Park Staszica, a tu gdzie jest ta ziemia, to jest przystanek w obie strony, ulica Pomorska. A tamte drzewa to dawna pętla zerówki yy, była. Tutaj zerówka miała pętlę właśnie. Więc jest remont już dziesiąty miesiąc tutaj. I zobaczmy, jak sytuacja wygląda. To jest tutaj główne skrzyżowanie w kierunku rynku i w kierunku tutaj Odry, końca miasta. Ok? Dobrze, czyli na teraz tam jest sklep, delikatesy, tak? Tam widać sklep, ok? Ten taki kremowy. Tam jest kiosk, tam dalej jest kiosk. Zaraz na znaku stop jest kiosk. Ok? Tutaj może będzie jakiś kiosk, może będzie tu jakiś kiosk, żeby coś sprzedawać. Tam automat biletowy jest przy torach, więc tak tutaj po prostu jest. I tu jest przy słupie, tam gdzie ta pani, jest właśnie y, telefony komórkowe w piwnicy. Ta pani to idzie, tam są telefony komórkowe w piwnicy, więc y, już ten przedsiębiorca y, ma nierówne zasady handlowe i tutaj ten sklep na rogu, ponieważ ja tam nigdy nie mogę pójść, ok? Już tłumaczę, to jest przykład. Załóżmy, że mam zakaz zbliżania pięćdziesiąt metrów, na, to jest przykład tylko, od tej bramy. Brama numer dwa, Plac Strzelecki, tak? Ok? Kapujemy, mam zakaz zbliżania. Zależy, jak to będzie liczone i od którego piętra, ok? To będzie liczone.
I w jaki sposób, jaką metodą, jaką miarką. Tam są schody ruchome, więc jak się idzie po tych, to są poniemieckie schody, to jest niemiecki budynek, więc schody są tak na, na okrętkę po prostu, więc kto i w jaki sposób będzie yy, liczył tą odległość i, i w jaki sposób, gdzie będzie punkt końcowy, gdzie będzie punkt yy, początkowy i wszystkie tego typu rzeczy. Na przykład ile metrów od bramy, załóżmy, że to będzie trzecie piętro, załóżmy, to od trzeciego piętra, gdzie będzie punkt początkowy i gdzie będzie punkt końcowy, czyli po prostu ile metrów od bramy po prostu będę mógł być. Czy załóżmy tutaj, gdzie stoję, tu, o, załóżmy tutaj przy słupie, tu jest ten słup, tak? Załóżmy, ile będzie metrów tutaj do, do tej bramy, przykład, nie wiem, piętnaście metrów, czyli piętnaście metrów i, i załóżmy co? I, I tam też załóżmy dwadzieścia do góry, czy coś właśnie, czyli po prostu jaką metodologią będzie to liczone? Yy, jako algebra, jako trójkąty, dwie przyprostokątne, krótsza, dłuższa i przeciwprostokątna, czy jak? Bo to jest właśnie ważne, nikt tego mi nie, nie pokazał, yy, nie byłem świadkiem tego, nie przyjąłem tego do wiadomości, nikt mi tutaj właśnie nie wyznaczył jakiejś kreski czerwonej, jakiekolwiek, żebym po prostu wiedział, czy mogę tu być, czy nie, czy mogę tutaj przejść, czy nie i w jakiej odległości to do czego jest i na co muszę ewentualnie uważać, jakieś punkty orientacyjne, czy jakieś punkty.